Siemanko, z tej strony Kazior, a to jest Fable The Lost Chapters, Zapomniane opowieści, odcinek 5. Dzisiaj będę trochę ciszej mówić, ponieważ jest 12 i... Wezmę zegarek w dół w ogóle. 12, w pół do pierwszej i muszę to szybko nagrać. Eskorta kupców. Podejmiemy się jeszcze wyzwania. Mianowicie... Eskorta kupców. No i pochwaliłem się, że żaden z kupców
I'm looking for someone to take me to Orchard Farm.
nie zginie.
I'll pay you if you helps me. Here's the deal. Just
Dobra, trzeba ich eskortować.
Hey, man.
Hey man. <laughs>
Hey.
Ci kupcy są trochę przyjarani. No i trzeba tam dojść do tych kupców i tak dalej i trzeba ich eskortować. Tu już wyjmę mieczek. O, mało FPS-ów coś, nie wiem czemu.
Okay.
You. Oh, his bod's just.
O, lol.
Easy as that.
Dobra. Następny bandyta. O, ty gnoju. Tam mam iść.
You're back. Easy.
No, halo. Nie zaznaczyło mi go w ogóle. No dobra, idziemy dalej. <clears throat> Idziemy dalej, zjem sobie coś. Okej. I tu jezioro w Wielkim Lesie. I tu chyba zaczynamy już eskortę. Nie wiem, chyba tak. Nie, jeszcze nie.
Maybe doing something.
Try to get your combat multiplier even higher.
To jest łatwe, po prostu ich powybijać. Coś mnie goni. Aha. Tyle mnie goniło. O, tutaj się chyba zaczyna. Tak, wąwóz w Wielkim Lesie. <clears throat> Też nie? Nie, tak, tutaj już.
Some bandits have set up a toll in this region.
Albo i nie. Nie, nie.
Be careful.
Tutaj trzeba uważać.
I hope you got the gold they want. These bandits will kill us for fun.
I'm afraid this path is private. It'll cost you to get through.
Muszę zapłacić, mówisz, ta?
Or we could always use your head as an ornament. So, unless you're wanting to end up...
Ile tych pieniążków? 100?
And the shiny's over. Come on, hand that go that.
Chyba nie, sam sobie przejdę, kolego. Troszkę ich dużo tutaj. No ale jeżeli już wybrałem tą drogę, że
What's this?
nie pozwolę im zabrać mi pieniążków, no to muszę.
This isn't good.
Gość mnie chciał zaatakować. Co za szkoda. Musiałem ich odepchnąć. Pieprz się, człowieku.
I've got a bad feeling about this.
I kontra. I pięknie. Tam nie idzie. Albo nie, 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 nie. Pójdziemy tam. Pójdziemy. Co z tego, że nie powinniśmy? Znaczy, nie powinniśmy.
I've got a bad feeling about
Nie tyle, co nie powinniśmy, tylko tu po prostu jest więcej tych mocniejszych tych przeciwników.
I'm going to clean your guts out.
Ale... Boże, ogarnijcie się trochę. Strzelacie tym gównem jak nie wiem.
What was that?
Myślę, że w ogóle wziąłem poty na tą misję, czy nie bardzo?
Have a bit of that.
Chyba właśnie nie bardzo. Złoto idą chyba po nas.
No i właśnie po to tu przyszliśmy. A nie, oni uciekają, sorry. Oni uciekają z tej wioski. No wiadomo, takie kozaki, ale jak już ktoś wytnie im przywódcę tutaj tej wioski, czyli to był ten duży, to oni sobie szybko, zwinnie uciekają. Przedmioty... Nie to. Eliksiry jakieś tam mamy, żywność, słabo. <clears throat> Dobra. Dokupimy to, chyba będziemy mogli to dokupić. Troszkę dalej. Tak zwanym też jakimś tam obozie.
You're back. This isn't.
Chciałbym zauważyć, że już trochę już jesteśmy od miejsca startu, a nadal nie ten.
Good day to you, sir.
No nadal nie eskortujemy tych kupców. Tutaj chyba to się zaczyna. Nie jestem pewny. Nie, nie, to chyba nie tu. Tutaj to będą hobbesty. Tak, hobbesty. Jeszcze ty i ty. Dobra. Okej, tego nie rozwalamy. Tam jest jaskinia tych hobbestów, to mi niepotrzebne. O, wejście do mrocznego lasu. To jest to. To jest na stówę to. Tak.
Thank Avo you're here! I thought we were going to die in this hellish place. We have to get to the Barrow Fields at the other end of Darkwood. You lead the way. We'll be right behind you. The sooner we put this forest behind us, the better. There are unnatural things out there.
Coming!
No i patrzcie, ile dostajemy. 2000, czyli to będzie jakaś trudna misja, nie?
In Darkwood, you will find the Chapel of Scorn.
Tu będzie jakiś ziomek zarażony.
Please the deities there.
Powinienem go wziąć, ale nie wezmę.
They will get evil into your soul.
Popełnię zły uczynek, ale nie chce mi się po prostu dupczyć z nim później. On będzie strasznie mocnym i
Ah, help! Something bit me and left me for dead. Please, let me come with you.
We can't let him follow. He's infected. He'll be eating our guts before we know it.
We have sworn a trader oath.
dużo nam tych
We have to help him.
złych punktów da.
This isn't a good idea. Not a good idea at all.
I can pay well and there won't be any trouble.
Dużo nam tych złych punktów da, ale nie.
I just have to hope someone else will help me or
Ile nam da? Chyba z 20.
Lead the way.
40 aż. Aż 40 złych punktów nam dało.
Nasza postać się nie zmieniła, jeżeli o to chodzi. Ale naprawdę, potem tylko będę na niego tracić mikstury przed walką z naprawdę trudnym bossem. Więc to będzie bez sensu. To bardzo bez sensu.
This is what being a trader is all about. Not
Tutaj w tych pierwszych etapach, o, na tych bagnach ci kupcy dużo stracą życia strasznie. Ale chyba uda mi się ich jakoś tam uchronić przed tym, żeby nie zginęli. No ty chuju, myślałem, że nie ten.
Ah! A Balverine! Kill it! Kill it!
Aha. Odepchnąłem jednego z kupcy i zabrałem mu HP.
right behind you.
Kupców. Kupcy. No ty chusteczko, chusteczko. Jak najbliżej kupców, żeby on nic im nie zrobił.
I hate this. I didn't become a trader to get eaten by Balverines.
I'm sure that won't happen to us.
Dobić go.
I must say, I'm looking forward to seeing my wife and children again.
Proszę. Lecimy dalej.
I'll count myself lucky if I'm still alive at the end of this.
No. Też trzeba zrobić tylko tak.
Careful! Those spores are lethal!
Właśnie.
Keep your...
Jeszcze jedna rzecz. Broń dystansowa, kusza. Nie. A to chyba jeszcze, to nie teraz. To potem będę mógł zrobić.
I hope there's plenty of business at Barrow Fields after all this.
Ulepszyć ją po prostu na to, żeby miała ogień w sobie.
I'm sure there will be. We can't be very far now.
To jest bardzo ciekawa misja, wam powiem. Ale no, czasami denerwująca, jeżeli nam któryś z kupców już zginie, to już jest lipa. Dobra. Jeszcze ten.
This is a nightmare. One long, painful nightmare.
I możemy iść, bo to by wybuchało w nas, potem w tych kupców.
I don't think he'll be getting up again.
Chyba lipa w ogóle. O, tutaj oni dużo stracą życia, jeżeli nie będziemy ich dobrze bronić. Może nawet ktoś nam umrzeć. Trzeba ich bardzo, bardzo dobrze bronić.
Got to keep moving. I just know there's more of them.
The trader camp is through the next gate.
Tutaj jest pierwsza grupa.
We can get...
Ale spokojnie, Orlando, nie szarżuj.
We must go.
Just think of the profit we'll make The end of this.
Nie srajcie tak, Boże. Wszyscy tylko... A! Boże, Boże. Zginiemy. Zginiecie to zginiecie, trudno się mówi.
This is a nightmare. One long, painful nightmare.
Serio, trudno się mówi i... Dobra, jak zginiecie, to już nie żyje się dalej, ale... No ale co? Wow, wow, wow. Dobra, stójcie tu. No jak widzicie, już poleciał tam frajer mi bić kupca. Już. Weźcie wykurwiać.
Try to get your combat multiplier even higher.
<clears throat>
I'm right with you.
A, wow.
Get up, you horrible bunch of layabouts!
A tamci nic nie mieli? Nie. Ale już biegną. Dawajcie, chodź tu. No gdzie do nich? Do mnie? Czy wy kurwa nie widzicie, kto tutaj walczy?
I've got a feeling everything will...
Oh, that's good.
Aha, ha, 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 chyba nie.
Lead on.
Dobra, macie mało życia, chodźcie szybko teraz. No tak jak mówiłem, ostatnim razem jak tu byłem, to gościu miał 1 HP, nie? No i to jest obóz w mrocznym lesie. I tu się uleczą. Więc lejtowo.
Made it to the first camp.
Sobie coś zjem.
Excellent. We can stay here until you're ready to move on.
I dawajcie do tego obozu. Jak wejdą, to mi się odnowi HP.
The longer we can stay here, the better.
Yep, assassin suits him.
Looking for items of combat?
No chodźcie tu, Boże.
How can I help? Hello, old friend. Oh, I haven't seen you for a while.
It feels like...
Nie o to mi chodziło.
Farmers have had stuff stolen. Weird devices they were.
O to. <clears throat> To jest lepsze. Lepsze. Nie, używaj tylko broni. Chciałem ulepszyć kuszę. Nie mogę. Serio? Serio? Ale nie, serio? Się pytam, bo... Lol. No to mamy krucho trochę.
No dobra, trudno. Jak to możemy ulepszyć, ale kuszy nie, to jest
This is the premier clothing store
Everything will be all right.
naprawdę krucho.
Pleased to serve you.
Bo no, mniej będziemy zadawać i w ogóle lipa trochę taka. Nie, tego nie potrzebujemy. Zmartwychwstania, ile to będzie kosztować za wszystko? Dobrze, że mi powiedzieli w ogóle.
Darkwood's a dangerous place, hero.
Nie kupiłem tego chyba w ogóle.
Can I help? I'm pleased to serve you.
Czekaj. Czekaj, ziomek, nie uciekaj. Zmartwychwstania wszystkie 4, a no to kupuj to.
Darkwood's a dangerous place, hero.
Teraz mamy 8 chyba, albo
What's it to be?
Lead the way.
6. Nie widzę, bo mnie FPS-y zasłaniają.
Think we can do a special offer for you, sir.
Ale stansowa jest coś lepszego. Plus 10 obrażenia. Mogę to kupić? Tak.
Farmers have had stuff stolen.
Dobra. Przedmioty. A, broń. Stansowa. Dobra. Dobra. Uzdrowiliście się wszystko, to chodźcie już. Dobra, lecimy dalej z tymi kupcami. O Jezu. A mnie oczy bolą. No i tutaj ci bandyci już powinni się bardziej skupiać na mnie niż na kupcach. Co mnie cieszy.
I don't think I could take much more of this.
Here they come! Get your sharp shells!
O Boże. Co wy tacy napaleni? Won, kurwa.
Oh.
Coming.
Oh.
Fuck. Będę musiał was odepchnąć, sorry.
I've got a feeling.
O no, tak jak mówiłem, oni już się bardziej teraz skupiają na mnie niż na tych kupcach. Co mnie cieszy, naprawdę. Bo przecież jak oni się skupiali na tych kupcach, to ci kupcowie to...
Lead on.
Boż.
I don't think I could take much more of this.
A i tak HP straci. A, bo ich odepchnąłem. No tak. Trzeba pamiętać, że to nie tylko złe uczynki, ale też hapsa będę tracił. Znaczy oni będą tracić. Trzeba uważać.
Whoops. Oh dear.
We can't be very far now.
Okej.
Lead the way.
Możemy iść? Raczej tak. Dobra, idziemy.
I knew today was going to be bad.
Dawajcie, dawajcie.
I just knew it.
Nie ma zatrzymywania się. Kaleki. To jest eliksir zmartwychwstania. Czyli mamy już 9, nie, 7. Czy jednak mieliśmy wtedy 6. Dobra. Dobra, jest lajtowo. Musimy ustrzelić tego downa. No i pięknie.
Shall we go?
Just think of the profit we'll make at the end of this.
Bo czemu go ustrzeliłem jako pierwszego? Bo on zabiera najwięcej, znaczy on daje najwięcej damage'a w nas. Grobla. Oj Boże, to jest boss już. To jest, o Jezus. To będzie masakra, naprawdę. Mogę nie dać sobie rady, ponieważ nie mam ulepszonego łuku, ale zobaczymy.
This is a nightmare. One long, painful nightmare. Oh, this is horrible.
Morda, dobra. Stańcie sobie tu, chodźcie tu.
We've almost made it.
That's right.
Chodźcie tu.
Not long to go now. What in Avo's name was that?
Stańcie sobie tu.
It's bad news.
I zostańcie tu. Bo jak oni będą szli tam do tej grobli, to będzie cienko. Aj, ahaha. Niedobrze. Ajajaj, ajajaj. Jestem, musiałem zrobić małe cięcie. I co tu się dzieje? Teraz strzelam. Strzelam. I uciekam. I strzelam, i strzelam. I uciekam. <laughs> Prosta walka z nim. Chociaż jak ktoś nie ogarnia, bo pierwszy raz to gra czy coś, to jest dla niego mordęga. I zazwyczaj ludzie, naprawdę powiem wam tyle, że wyłączają grę podczas walki z tym bossem i nigdy już w nią nie grają. Dlaczego? Ponieważ myślą, że każdy z bossów jest taki ciężki w tej grze. No i tak to mniej więcej wygląda ze strony niektórych ludzi. No to wcale nie jest ciężki boss, naprawdę. Wow! Teraz pięknie rzuciłeś, kolego, pięknie. Prawie dostałem, gdyby nie tak wysoko. No <laughs> właśnie. A jak on to robi, że on tak bije tą ręką w podłogę, a to tak leci po prostu w nas?
You are clearly becoming adept with combat multipliers.
Dobra, jeszcze parę hitów, z dwa może. Dawaj go.
We can't be very far now.
A nie, dobra, już.
Just to be sure.
Jeszcze cię dowalę tu. O, dobra. Aha, dobra, już wy możecie iść, okej. Rubin.
Right behind you.
I idziemy, tu są kurhany. Czyli tu, gdzie mieliśmy ich doprowadzić. Ech.
Barrowfield. I know the way from here. Follow me.
Tak, follow you, na pewno. Ja tu mam zaznaczone i wiem, gdzie biec.
Ah, there you are. We've been expecting you.
Dobra. Dostaliśmy kasę, cześć i trofeum.
You're now renowned enough to use the manly arm pump expression.
Excellent. We made it. Good.
Yep. Assassin suits it.
You have reached recognized status.
Słyszycie? Assassin, no to zabójca, inaczej by się do nas zwracali, jakbym tego asasina nie wykupił.
I think we can do a special offer for you, sir.
<clears throat> Kup. Kup. A, nie.
Old Maze was searching for you.
Tego nie potrzebuję. Ten nic mi nie da.
He's in the Oakdale Tavern. Carry the proud title
Tu był ktoś.
Maze seeks an audience with you
assassin.
I hear he's very.
again.
Pleased to serve you.
Tu był ktoś, o, od broni. W zwarciu. Plus 40. Plus 3, 44 to ma. To kupujemy. Tylko niestety to nie będzie miało tego, no wiecie, tego no z tym ogniem. To jest zwiększenie mocy płomieni, ale walić to. I tak mniej nam daje niż ta broń.
I think Maze wants to see you.
You've received a new quest card.
No, czyli nasz mistrz gildii uświadomił nam, że właśnie czeka na nas nowa karta misji, ale co teraz będziemy wykonywać?
You should see Maze. I believe he has some more news for you.
To już wiem, co będziemy wykonywać. Tylko zwiększę sobie tutaj zdrowie. Dobra, nie mogę. Otoczenia cielesne. Fizyczna tarcza. Fizyczna tarcza, zmiana charakteru minus 19. Otacza rzucającego zaklęcie ochroną aury energii, która pochłania wszelkie obrażenia kosztem punktów many aż do ich wyczerpania. Tarcza zniknie, jeżeli zostanie ponownie... Ciekawe, jak mam to przeczytać, ale dobra. Coś dobrego na pewno.
Już nam się robią takie tutaj leciutkie, leciutkie rany na polikach. To znaczy, że już trochę jesteśmy źli. Zobaczmy. Aha, jak oni nas biją, to schodzi mana. I mamy tą... I dopóki nam nie zejdzie cała, to jesteśmy niezniszczalni.
Have a nice day, won't you, sir?
Okej. To by było na tyle. Ja sobie zapiszę. Normalka, normalka. Chciałem powiedzieć normalnie, powiedziałem normalka, spoko. To było na tyle. Dzięki, cześć, na razie. Do zobaczenia.
I wonder what he's doing.
Fajny ten spell. No, cześć.